Hejka widzowie, dzisiaj otwieramy mój kalendarz adwent, okej. I teraz musimy za wczoraj otworzyć. Tam dwójka nam spadła. A wczoraj była ósemka, co nie? No to tutaj. To chyba trzeba wyrzucić. Okej, ja to otworzę. Ale zanim otworzę, zostawcie lajka i subika. 3, 2, 1. Dziękuję. Ja sobie to tak. Okej. Okej, dostałam coś takiego. To jest chyba olejek do włosów. To jest żel ogólnie. I jeszcze otworzę dzisiejszy. A dzisiaj mamy dziewiątkę. Dziewiątka, dziewiątka. Gdzie jest dziewiątka? O, tutaj mamy dziewiątkę. Dobra, muszę zatrzymać. Albo nie, nie muszę. I co my tutaj? To jest taki chyba do stóp, bo tutaj. No i ogólnie mega. Sprawdzę, jak to wygląda. Zabezpieczenie nawet mamy. Ogólnie to wygląda jak taka pianka jakaś. W dotyku też jest jak pianka. To jest na stopy ogólnie. Ja sobie stópkę już posmaruję. I papatki! Daj lajka.